Witajcie, zapraszam do rozkładu o miłości. Odświeżamy energię, no, dla tej ważnej relacji, dla tej, dla tej miłości. Cokolwiek to dla Was znaczy. Jesteście na różnych etapach. Jedni są w trakcie, inni jeszcze, no pewnie przed taką miłością. Więc co z tą miłością? No właśnie z tą jedną, taką szczególną. Co tutaj na najbliższy czas energetycznie? O czym karty chcą nas poinformować? Przypomnę. Rozkład jest ogólny, nie będzie dla każdego. Nie będzie wszystko, także proszę tutaj o dystans. No i e, tak sobie poczujecie, co jest dla Was. No i wtedy to weźcie, to co poczujecie. Trzy opcje, trzy karty wybierzcie sobie tak szybciutko, a ja zaczynam. Co z tą miłością? Zniewoleni w miłości dwie duszyczki tak się tutaj w sobie zatrzymały, zatopiły, zawisły i nie mogą ruszyć do przodu. No tu nie jest taka przyjemna ta sytuacja. Tak się tutaj w tym jakby oboje gotują się, kręcą się, wiercą się. No a miłość jest. Jest zielono, jest mokro, jest taka naturalna bardzo mm, ta aura i ona tak sprzyja, bo tutaj cały czas no bije źródełko tej miłości. Tu jest jakiś spokój i takie, mm, taka błoga cisza, która mówi o tym, że warunki takie są tutaj sprzyjające, żeby to tak utrzymywało się, bo to otoczenie, bo to mm, właśnie to środowisko, bo te osoby, właśnie te osoby, one to tworzą. Ale to wcale nie jest lekko tym osobom. Oboje jakby przechodzą jakieś męki dosłownie. Tu jest brak decyzji, tu jest jakieś, jakaś taka martwota, jakieś skrywanie czegoś. Być może dystans, być może jakieś oddalenie, ale przede wszystkim ona tutaj jakby utknęła w tej miłości na pewnym etapie i, i nie może gdzieś wyruszyć dalej z tego, co gdzieś tutaj ją zatrzymało. W ogóle to taka jest jakby Ograniczona, ale może mieć jedna duszyczka człowieka obok siebie, który cię, tak ci podcina skrzydła, tak cię zatrzymuje, tak coś ci uniemożliwia, albo sytuacja twoja życiowa, okoliczności. No i to ci tak tutaj nie sprzyja jakby w danym czasie tej miłości. Druga duszyczka bardzo by chciała i tutaj toczy takie wewnętrzne walki ze sobą, ale nie ma odwagi, nie potrafi e, otworzyć się, bo tu trzeba się bardzo otworzyć, tu trzeba wykonać jakiś taki manewr przełomowy, ale on nie daje rady. No niby to on jest taki jakiś, no, że tak mógłby to i tamto, ale nie daje rady w tym wypadku. Nie może, nie potrafi, nie ma na tyle siły, nie jest na tyle taki przebojowy, od-, odważny. No, coś tutaj komuś brakuje, temu człowiekowi jednemu. No i miłość jest taka w ogóle, tutaj jest jakiś taki kosmos dziwny, bo oni, wy sobie czegoś nie mówicie oboje, o czymś nie wiecie nawzajem, między sobą. Nie przekazujecie pewnych informacji, bo w momencie, kiedy on chce gdzieś tam, no jakby przedostać się do niej, skontaktować się z nią, no cokolwiek to oznacza, to jak wykona jeden ten kroczek do przodu, no to za chwilę się cofa i tak go coś blokuje, coś go zatrzymuje. Generalnie ta miłość, ona zatrzymała się na energii jakiejś blokady, niemocy, takiego paraliżu sytuacji życiowej, paraliżu mentalnego człowieka, który e, uważa, że, że to nie, to nie czas, to nie miejsce, tego nie można zrobić, no bo tu nie chodzi o to, że coś jest z tymi osobami nie tak, bo te osoby są bardzo za sobą. Oni są nawet tak za sobą, jak nigdy za nikim w życiu nie byli. Ale są inne priorytety, są inne sprawy, jest jakaś sytuacja inna i ta miłość, ona tutaj przez najbliższy czas tak się jakby ta relacja nie rozwija, nie idzie do przodu. Tu cały czas czuć jest jakiś taki strach, lęk przed wyzwoleniem, przed wyjściem ze swoich wygód życiowych, ze swojej strefy komfortu, przed zmianą może, no bo może ktoś musiałby dokonać jakiegoś, nie wiem, radykalnego kroku, ale on nie ma na tyle silnego kręgosłupa, żeby to zrobić i ugina się, i podkula się, i chowa się, i, i po prostu znika, odsuwa się. Tu nie ma, a, nie ma tego kontaktu. No i tak sobie zawisa ta sytuacja w takiej martwocie. No pamiętajcie, to nie jest na wieczność, to jest jakiś tam bieżący i najbliższy czas.
Taka energetyka. Ale to, co wy macie ze sobą, to, co was łączy, to jest tak, no bardzo to jest szczególne. Tu jest tak, hmm, tak przyjemnie, tak błogo dla tych dusz w tej, w tej swojej znajomości oni siebie. Bardzo dużo uczuć i te uczucia takie są, no, skrywane, są głębokie. Nie powiedzieli sobie, nie mówią, nie powiedzą, jak bardzo to ich dotyka emocjonalnie, jak to jest głęboko w sercu i no w ogóle tutaj w, w człowieku. No i to źródełko, które cały czas e, tutaj tętni życiem i te jest obieg tej wody. Ta woda cały czas pracuje, ona cały czas jest w ruchu i tak krąży po tym całym żywym organizmie cały czas obieg tej wody, ale ona jest bardzo potrzebna, bo właśnie ta woda odżywia tą relację, utrzymuje ją przy życiu. I dlatego tu jest tak, e, tak soczyście, to jest ich woda, to jest ich płyn, to jest ich miłosny napój i oni się na tym zatrzymali w takim momencie bardzo szczególnym dla nich obojga i dalej już nie ruszają, tak sobie zastygli, mocno sklejeni ze sobą. Tu jest taka, e, taka bliskość tych dusz i tych ciał, nawet większa niż oboje sobie zdają z tego sprawę. Ale też ta a, taka tajemnicza cisza i ta skrytość i takie no, bardzo emocjonalne podejście tutaj was obojga. No i tak sobie po cichutku to tak, no taki jest tylko słychać lekki szum i takie kapanie tej wody, takie spływanie, bo ona ma takie swoje miejsce, swoje źródełko, ona płynie tym swoim e, szlakiem, ma taki swój szlak i ona tak, mm, tak tam już sobie tą drogę swoją przygotowała, wyżłobiła. Tu jest takie mm, dostrojenie, dopasowanie, taka kompozycja, no wręcz powiedziałabym idealna e, tych duszyczek. No, no i oni się tak tutaj tym nakarmili, karmią, będą karmić, to tutaj jest i to żyje. Tylko że jeszcze powiem, że bardzo sprzyjające warunki do rozkwitu, do szczęścia. Poza tym, że mają problem, dylemat i nie robią tego, co powinni zrobić, bo to jest najważniejsze, że coś powinni zrobić, ale oni mają w głowach świadomość tego, że tu im tak rośnie, tak im urosło, taką mają obfitość wodnistą, Że muszą aż to hamować, jakby nakładać takie mm, jakieś ograniczenia, spowalniać to, blokować, bo jakby tego nie robili, to by tu była już taka dżungla miłości, dosłownie dzikość tego życia i tych ich energii, które oni razem tworzą, które oni razem wyzwalają sobą. Gdyby tego nie zahamowali, tu po prostu byłoby totalna zieleń i no takie jakieś specyficzne miejsce na świecie i specyficzna relacja, yy, która byłaby bardzo zdrowa i bardzo taka świeża i konkretna. No. Ale oni wiedzą, że jakoś w tej sytuacji dla dobra tego to tak to trochę przygniotę, przycisnę to trochę, przyduszę to trochę, nałożę tą kapsułę, żeby tak się trochę przydusiła, no żeby tak jakoś trudno jej było złapać ten oddech, żeby spowolniła. Tak tu jest. Tak sobie ją hamują. No ale wiadomo, no to jest taki zew natury i oni tego nie zahamują. Dobra, krótko robimy. Tak po prostu krótkie energie na najbliższy czas. Opcja druga. Ojejku, co tutaj się dzieje? Ile tutaj jest ognia, ile tutaj szaleństwa. Co on ma zamiar robić? On jest w takiej gotowości, idzie do was. Taki rozżarzony, taki rozbuchany. Uwaga na niego. Niesamowicie. Może namieszać, może tutaj nawywracać wam w głowie, w duszy, w emocjach, we wszystkim, ale taki jest rozgrzany. Nie no, on nie ma uwolnienia i on nie ma zamiaru rezygnować. On się nie poddaje. Takiej nabrał świeżości, takiej chęci. U, wraca, ja nie wiem skąd on wraca, z zaświatów, z podziemi wychodzi. Przychodzi do was, ale uważajcie na niego. Bo tutaj jest taki zamęt, wy sobie nawzajem robicie taką, takie jakieś pobudzenie, taką aktywność, takie... Ale tutaj te całe wspomnienia, to co was łączy, to wszystko w pewnym momencie może zostać wskrzeszone, bo to nigdy nie umarło, ale jeszcze bardziej takie rozniecone nagłym kontaktem, e, sytuacją, której nie zaplanowaliście, bo nagle strzela któremuś do głowy, no ten ogień, ta pasja i ta chęć, żeby wkroczyć do akcji. I dzieje się. No, ale tutaj są takie niezbyt dobre te podszepty, bo Niesamowite kuszenie, brak zapomnienia, chęć ciągle ja do ciebie, ja chcę do ciebie, ja z tobą, ja nie mogę tutaj bez ciebie. I tak się wiercą, oboje kręcą do siebie, że oni się jakoś ze sobą tak grzeją razem, smażą i tutaj dochodzi do jakiejś konfrontacji, do wymiany zdań, do czegoś takiego, co jeszcze bardziej pod, pod takie podminowane to się wszystko staje. Takie po, no, pobudzone, pod, podsycane, ale co najlepsze, wy siedzicie oboje w klatkach. Tak sobie sami tam weszliście. To jest wasza klatka. Nikt tutaj nie trzyma tak naprawdę nikogo na siłę. Jedno siedzi w tej klatce i drugie siedzi w jakiejś klatce. Drzwi otwarte. Macie klucze. Macie narzędzia, ty możesz nawet paluszkiem to otworzyć. Ale nie otwierasz, bo ty nie chcesz stamtąd wyjść, bo ty chcesz być w tej klatce. Bo ty jesteś w takim ciągłym nienasyceniu czy, czy tą, tą osobą, tą relacją. Ty chcesz więcej. I ty nie wiesz, co to jest, ty tego nie rozumiesz. Dlaczego ja nie mogę bez tej osoby przestać jakby... Ja nie mogę przestać myśleć, ja, ja ciągle gdzieś tam coś tam, ten ktoś ciągle gdzieś jest. No i uwaga tutaj. Bardzo ponętnie, bardzo kusząca. Tutaj, no, żeby panie uważały, bo... O, bo on jest taki nie, no jakby, no... Trudno nad nim zapanować. No i taki jest jakby w pewnym momencie strzela mu coś do głowy, bo jemu się coś przypomni, pomyśli, no ona taka emocjonalna, ona sobie tam coś gdzieś będzie robić w swoim świecie i nagle on się tutaj zjawia przed nią, za nią i co on chce robić, to ja już nie będę mówić, bo wy oboje wiecie, co wy ze sobą macie. Dusze pokazują e, takie mm, zakotwiczenie, przyklejenie się, takie dosłownie uzależnienie od siebie. I ciągłe takie energie e, tej chęci, no żeby tak się karmić tobą, żeby więcej z tobą, żeby no coś bardziej. Ale jakby jeśli wam ta relacja nie służy, bo bardzo możliwe, bo tutaj też może być w tym wszystkim wokół was jakaś toksyczność, niezdrowość, bo, bo to też może osłabiać człowieka. Ale ty w głębi duszy Tak naprawdę ja nie wiem, ty tak jakbyś nie chciał z tego wyjść, jakbyś chciał, jak, tak jakby te tortury miłosne, mm, emocjonalne, nie wiem jakie, one sprawiały ci, jak nie, może nie powiem, że przyjemność, ale tu jest coś takiego, mm, co te dusze odnalazły w sobie, czego jakby nie przeżyły nie, nigdy w życiu i teraz dlatego e, nie potrafią od siebie odejść, rozłączyć się ze sobą, chociaż e, może nie wiem, nie wiem jaką macie sytuację, czy tu wam jest łatwo, czy trudno. Chodzi o to, że tu są energie szarpane. Mamy dużo kontaktu, dużo takich e, sytuacji wybuchowych. E, bardzo jesteśmy temperamentni, tak podnosimy ciśnienie, tu obie strony. Ale mam wrażenie, że, że tu nie chodzi tylko o fizyczność, bo tam właśnie zajrzę, bo to tak z pozoru by się mogło wydawać, że to takie pożądanie, te fascynacje niby, ale nie, tam są głębiej uczucia. I to jest y, też taki, powiedziałam, specyficzny rozkład dla, dla takiej relacji karmicznej, że my nie rozumiemy tego, co się z nami dzieje. My nie umiemy sobie ułożyć tej relacji, ułożyć sobie życia, a jednocześnie jakby i bez siebie nam źle, i ze sobą nam źle, bo nie wiemy w ogóle, co tu się dzieje. To jest jakiś kosmos. No, takie są właśnie związki karmiczne. I tutaj jest tak się zawęża grono słuchaczy, bo tak jakby przerabiacie sobie tą, tą waszą lekcję. Ona jest nieskończona, nieodrobiona i ciągle mało, ciągle jeść, ciągle głodni do siebie i takie są strzały, wystrzały, erupcje. No tutaj nagle się ktoś odzywa, nagle ktoś powoduje jakąś taką napiętą sytuację, może kłótnię. Tutaj ucieka, tam przychodzi, powraca, tutaj jej nie daje spokoju, gania za nią z tą pałeczką do góry. No ciągle jakby on jest, on jest w gotowości ciągle, ciągle gdzieś w pobliżu, tak jakby był w akcji. Tylko czekał, kiedy ją spotka, kiedy ją zobaczy, jak się z nią spotkać. I zawsze taki gotów do działania, no w pełnej krasie. No taki tu jest mężczyzna. I nie wiem, czy wam się to, kobiety, podoba, czy będzie podobało, bo ja nie mam takich informacji. Ale wiem, że obie strony tutaj mocno w tym siedzą i to właśnie, no nie tylko fizycznie, Ale bardzo głęboko emocjonalnie i to jest właśnie miłosna taka relacja karmiczna, bo tutaj te duszyczki, one się dobrze znają, one dużo o sobie wiedzą, one się bardzo czują, bardzo się rozumieją i dlatego tak trudno jest im z siebie zrezygnować, uwolnić siebie od siebie nawzajem. No, bo po prostu tak mamy. Dobrze. Trzecia opcja. Ojej, jacy nieszczęśliwi wzdychacze. No co tutaj też taki mąci ten diabeł, coś tutaj ich tak, ale im utrudnia. Ona taka... Gdzie wy tak zakotwiczyliście? W czym wy tak siedzicie? No morze miłości. Leżą, wzdychają, tak jęczą. Co wy tu macie? Za dużo myślenia, za dużo zmartwienia, a za mało akcji, za mało działania. No bo tak, jedno sobie myśli, jak to, jak to, jak to w ogóle to wszystko zrobić, jak to jest, to tak jakoś tak mnie dotknęło i tak głowa przegrzewa się dosłownie od myślenia, od wizualizowania i od takiego przesadzania w tym wszystkim, jakiegoś może komplikowania, stawiania oporu, bo w tej głowie człowieka jednego to jest więcej problemów i więcej barier niż tak naprawdę tutaj między nimi jest. No. No ale ten drugi ktoś też. Serce bije jak szalone, aż klatka boli, aż tutaj trudno złapać oddech. No bardzo tutaj jest odlatywacz zakochany, rozmarzony, no jakżeby on z niej spijał. I jak on marzy o tym jej kielichu, bo ta woda z tego kielicha, jak ona mu smakuje, no nie wyszedł z niej. W ogóle ona gdzieś tam smutna, za nim stęskniona. A on by spijał z niej i spijał i tak wzdychacz taki. W głowie mu ona siedzi, chodzi mu tam w różnych myślach i tak mu stuka w głowę takie stuk-puk i on czasem słyszy takie dzwoneczki w głowie. To jest właśnie to takie przywołanie, te dzwoneczki. Bo oni nie przeżyli tego wszystkiego, co mieli chcie- przeżyć, co chcieli ze sobą przeżyć. Zostawili to w jakimś takim, nie wiem, to jest bałagan okropny. I teraz, w tym tygodniu, czy no w następnych tygodniach, może powiem tak, że no to jest do, ja wiem, do dwóch miesięcy, tak, bo ja na takie często robię te rozkłady, więc sobie tak mniej więcej zakładajmy e, czasowo, bez sztywnych granic, to jakby w najbliższych tygodniach on Któreś z Was się tutaj budzi i chce zastukać w szybkę, przyjść na rozmowę, bo źle się z tym wszystkim czuje. Tu potrzeba dialogu, chcemy porozmawiać, tu trzeba coś wyjaśnić, bo jest bardzo niefajnie, bardzo jest e, nieciekawie. A ugrzęźliśmy w tym oboje. Będziemy próbować coś weryfikować. Chodzi tu o jakieś wybaczenie, wyprostowanie jakiejś sytuacji, wyjaśnienie, bo niesmaczek macie oboje. No i jak teraz tak zastuka, pojawi się ktoś w najbliższym czasie, to żeby tutaj się nie zdziwić, bo i tak jakoś być do niego w miarę łagodnym, bo, bo jego gryzie coś od środka, bo jego to boli, bo on się z tym źle czuje, że ta relacja nie powinna zostać w ten sposób potraktowana. Ona nie powinna przechodzić przez takie piekło, bo tu jest piekło tej relacji. I trzeba to piekło wyprowadzić na prostą. Tu trzeba, bo my nie możemy żyć, my nie możemy ruszyć do przodu, my mamy takie utrudnienia, takie barykady, które przeżywamy w swoich głowach, sercach i to cieleśnie nam odbiera siły. Ale te głowy to potęgują za dużo, za bardzo ten problem, bo to może aż wcale tak drastycznie nie wygląda i dałoby się coś z tym zrobić. I jedno z Was może się tak przebudzić w najbliższym czasie i spróbować mm, tak neutralnie do tego podejść, bo jest mi źle. Po prostu. Tak jak to jest, to nie zasługuje na takie mm, mordercze traktowanie, na takie podejście. No bo ta osoba szczególna jest, a dostaje tutaj e, takie ciosy i mm, dostaje taką zapłatę, jakiej e, nie powinna, bo ktoś obcy dostaje więcej niż ty. No, no i to jest niefajne. I ja tutaj będę do ciebie przychodził i będę chciał tutaj e, chociażby porozmawiać. Ja nie mówię, że wy będziecie się godzić i, i przytulać i dalej już będzie cudownie i szczęśliwie, bo, bo, bo nie widzę tego, aby tak było w tym momencie. Ale bardzo mi zależy na tym, abyśmy sobie po prostu odpuścili, żebyśmy sobie tak porozmawiali, oddychnęli, poczuli jakiś spokój w nas samych, jeśli chodzi o nas. Bo narobiony mamy bałagan, niepokój, smutki jakieś, nie wiem, takie niewyjaśnione, dziwne sytuacje, które człowiekowi nie pozwalają tak jakby spokojnie spać, jakby dalej żyć, normalnie funkcjonować. Jego głowa cały czas cierpi I ma taki, takie poczucie dyskomfortu, że to, to nie jest tak, jak powinno być. I nie mogę tego tak zostawić, no póki żyję, przecież ja mogę coś z tym zrobić. Tak naprawdę przecież możemy wszystko. Tylko to jest kwestia chęci i podejścia. I w jednej ze stron przychodzi czas takiej weryfikacji wewnętrznej, takiego poczucia e, zrobienia czegoś w zgodzie ze sobą. No, ja tutaj chcę się przyjść i z tobą się usiąść i spróbować to jakoś doprowadzić do, do takiego spokoju, na który możemy sobie oboje pozwolić i będzie taka praca, takie zaangażowanie, takie są chęci, bo tu nic nie śpi i to jest takie głęboko emocjonalne i tak sobie tutaj jakby to, nie wiem, albo to trwa już jakiś dłuższy czas, albo to może nie trwać tak aż bardzo długo, ale jest bardzo ważne, bo tutaj mm, chodzi o coś, co dla tych dwojga jest taką życiową, bardzo ważną znajomością, która wiele tutaj odsłania, pokazuje im, uczy ich. No i taki chyba numer jeden wśród relacji. No, no i ona zasługuje na coś więcej niż dostaje w tym momencie. No i tak sobie tutaj będziemy próbowali znaleźć jakieś rozwiązanie, porządek, pozamykać coś, tak wpuścić jakąś taką nutkę spokoju, pozytywnej energii pomiędzy nas, żebyśmy mogli wstać po prostu z tego wszystkiego i, i spróbować jakoś ze sobą się porozumieć, aby, aby żyć. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.